<clears throat> Ktoś mnie tam upierdolił mnie.
Idioto!
To tu leży, no. Aha.
Co się stało?
Ktoś tam źle.
Co ty kurwa robisz? Jesteś naprawdę jakiś pojebany w bie! Otworzyłeś mu drzwi! I kurwa jest w naszej barze. Stek, weź killnij i chodź tu. Weź kill wpisz na czat. Zamknij mordę!
Ja
Ty masz, jesteś kurwa pojebany! Stek, weź tu się zrespi. Bierz to.
No jestem. No.
I czekaj, wychylaj ze mną. Czekaj, muszę fulla.
Poczekaj, łysy, bo ja nie podniosłem.
Dobra.
O, no dobra.
Dobra.
No.
Łysy. Otwieraj.
No.
On jest tu od razu?
No.
Jebno.
Dobra.
Nie żyje.
Zamykaj te drzwi! Zamknij te drzwi, proszę cię!
Kurwa! Ryk! Ośle!
Dzięki. Holy shit, ale wy jesteście kurwa pojebani.
Podnieś mnie, podnieś mnie, podnieś mnie. Podnieś mnie, a nie mnie lutujesz.
Łysy, nie otwieraj te drzwi, bo on tam stoi. Jak otworzysz te drzwi, to nigdy z tobą nie gram.
Dobra.
Okej, nie otwieram przecież.
Ja.
Dobra, czekaj, muszę ten
Tą